W tym tygodniu miała miejsce jedna z największych rewolucji od czasu wynalezienia ognia przez człowieka. I nie żartuję. I co najlepsze, mało kto tak naprawdę zrozumiał, co się stało. Już tłumaczę. Elon Musk w poprzednim tygodniu przedstawił swojego rewolucyjnego, humanoidalnego androida, czyli Optimusa. I teraz większość ludzi powie, no i co w tym niezwykłego? Co właściwie się stało? No co, pokazał robota. Państwo nie rozumiecie, co się właśnie wydarzyło, bo to tak naprawdę to nie jest spełnienie mokrego snu fantastów czy wielbicieli science fiction. To, co się stało, to jest rewolucja przemysłowa, która właśnie w tym momencie dzieje się na naszych, naszych oczach. I zaraz wytłumaczę Wam w prostych, logicznych i właściwie ekonomicznych aspektach, co tak naprawdę się wydarzyło. Dlatego, że jakby my możemy sobie w ogóle to, co, co, co w ogóle gatunek science fiction stworzył, to jest nieprawdopodobne, bo my zawsze uważaliśmy, że science fiction przewiduje przyszłość. Nie. Okazało się, że science fiction jako gatunek stworzył przyszłość, bo tacy ludzie jak Elon Musk nie wymyślili Optimusa. Elon Musk po prostu zainspirowany wizjami z książek science fiction po prostu odtworzył to, co one przedstawiały od lat. Więc tak naprawdę gatunek science fiction nie przewidywał przyszłości, tylko ją de facto tworzył. Ale wróćmy do aspektów ekonomicznych. Ja mówiłem o tym od bardzo dawna, przynajmniej od roku, kiedy po raz pierwszy Elon Musk pokazywał Optimusa, który jeszcze wjeżdżał na wózku razem z trzema osobami, które go prowadziły. Już wtedy powiedziałem, że to jest rewolucja. I to, że w międzyczasie Microsoft wykupił Figmę za miliardy dolarów, pokazuje, w którą stronę idzie technologia, idzie przemysł w dzisiejszych czasach. Bo ktoś powie, no co w tym niezwykłego? No pojawił się robot, no i ten robot i tak nie będzie nic potrafił. Nie. Rok temu nic nie potrafił, teraz potrafi już bardzo wiele. Jaki jest najcenniejszy resource? Jaki jest najcenniejszy surowiec na świecie? Ktoś z Was powie, że ropa, ktoś powie, że gaz, ktoś powie, że złoto, diamenty czy cokolwiek innego. Nie, proszę Państwa. Zawsze najcenniejszym surowcem we wszechświecie była praca. Praca, bo żadnej ropy nie wydobędziemy, jeśli nie odbędzie się przy tym jakaś praca. Żaden diament nie zostanie wyszlifowany, jeśli ktoś tego nie zrobi. To nie ma znaczenia, czy zrobi to człowiek, czy zrobi to jakieś urządzenie. A to, co się w tym momencie dzieje, to jest tak naprawdę rewolucja w obszarze wartości. Dlatego, że to, co sprawiło, że Chińczycy przez ostatnie dekady wysforowali się ponad wszystkie inne kraje, to było właśnie to, że u nich praca była najtańsza. Mieli najtańszą pracę, dzięki czemu wszystkie kraje chciały produkować. To, co zrobił Elon Musk, to jest tak naprawdę, jeszcze raz powtarzam, rewolucja. Dlatego, że w tym momencie Amerykanie nie będą potrzebować już Chińczyków do niczego. Dlatego, że z robotami Elona Muska, humanoidalnymi robotami, są w stanie znacząco obniżyć koszty produkcji.
I wszystkie kraje, wykorzystując automatyzację poprzez te roboty, są w stanie obniżyć znacząco koszta produkcji. Każdy kraj będzie w stanie konkurować z Chinami. Chiny w tym momencie straciły swoją strategiczną przewagę, która opierała się na taniej produkcji. Co tak naprawdę w tym momencie naj-, będzie najcenniejszym resursem na świecie, najcenniejszym surowcem? Energia elektryczna, którą wykorzystuje A I. Energia elektryczna, którą będą wykorzystywać roboty, czy to będzie Boston Dynamics, czy to będzie Elon Musk, czy to będzie Figma Microsoftowa, to nie ma znaczenia. Energia elektryczna będzie najdroższym surowcem i najcenniejszym surowcem na świecie w tym momencie. I proszę zrozumcie, co się stało po raz kolejny. My wszyscy skończymy jak myszy w eksperymencie Koluna i będziemy tak naprawdę nie potrzebować pracować fizycznie, co niestety prawdopodobnie bardzo źle się dla nas skończy, bo my jesteśmy gatunkiem, który powstał do tego, żeby mieć jakiś cel. Jesteśmy po to, żeby dążyć w jakimś kierunku, żeby wykonywać jakąś pracę. Bez tego tracimy właściwie sens istnienia. Bo w-, za chwilkę okaże się, że komputery kwantowe będą tworzyć teorie, koncepcje naukowe, będą odkrywać nowe lekarstwa i pierwiastki, będą rozwiązywać problemy, z którymi my sobie nie radzimy. Mówicie, że ja sobie tutaj tworzę jakieś roje, jakieś teorie, które nie... No, zobaczymy. Mówiłem o tym już kilka lat temu, to wszystko, co jakby przewidywałem, spełnia się teraz. Ale wróćmy do robotów Elona Muska. Rozumieją Państwo, że w tym momencie praca przestaje być tak naprawdę najcenniejszą rzeczą na świecie i Amerykanie będą w stanie przegonić Chińczyków, wykorzystując te roboty. To jest rewolucja, która się wydarzyła i to jest rewolucja, której wielu ludzi jeszcze nawet nie rozumie, ale to wszystko będzie się działo na naszych oczach. I być może nie za naszego życia, być może te pięć, dziesięć lat, kiedy roboty staną się... Po... Ja sam mam zamiar kupić pierwszego robota od Elona Muska, jak tylko się pojawi komercyjnie na rynku. Być może nie za naszego życia zobaczymy jeszcze doskonałe roboty, które będą w stanie wykonywać wszystkie najdrobniejsze prace. Ale jako przedsiębiorca, jako pracodawca, na Boga, jeśli będę mógł wybrać pracownika, który będzie trzy razy dłużej pracował, bo nie będzie miał tylko ośmiogodzinnego etatu, tylko będzie miał dwudziestoczterogodzinny etat. Jeśli będę miał do wyboru pracownika, za którego nie muszę odpra-, odprowadzać wszystkich składek zusowskich, emerytalnych i tak dalej, tak na fundusze przeróżne. Jeśli będę miał pracownika, który nie będzie narzekał, który nie będzie wypalony, nie będę się przez chwilę zastanawiał. I proszę mi wybaczyć, bo zaraz zostanę tutaj zgrillowany, że a, to ty jesteś tym cholernym kapitalistycznym pracodawcą, który nie chce dla ludzi dobrze, tylko chce... Nie, ja jestem tylko głosem rozsądku. Jestem głosem tych wszystkich pracodawców i tych wszystkich biznesmenów, ludzi, właścicieli korporacji, którzy w życiu wam tego nie powiedzą w twarz, bo się boją, bo chcą mieć dobry P R i zawsze będą mówić i powtarzać, że człowiek jest najcenniejszym dobrem i to prawda.
Ale jednocześnie nie powiedzą głośno tego, że jak będą mogli wybrać automatyzację, robotyzację, A I zamiast ludzi, zawsze wybiorą z czysto ekonomicznego rachunku, wybiorą zawsze to rozwiązanie, które jest dla nich bardziej opłacalne. I na tym to polega. Więc proszę mi wybaczyć, że ja będę tym posłańcem złej nowiny. I ja wiem, że hejterzy już w tym momencie rozgrzewają się, żeby tylko mnie teraz zgrillować. Ale zrozumcie, ja nie mówię tego dlatego, że tak mi się chce, albo żeby kogoś obrazić. Czy ktoś chce w to wierzyć? Nie musi, bo to nie ma znaczenia, czy wy w to wierzycie, czy nie. Znaczenie ma jedynie to, że to wszystko się wydarzy i jeszcze za waszego życia. Także obserwujcie bardzo uważnie to, co się będzie działo w najbliższych latach.